Dobra. Nie ma. O! Co się stało? Czy ja w coś uderzyłem zamiast w niego? Ta bitwa nie będzie taka łatwa, na jaką wyglądała. Atak. Zmasowany atak. No nie, nie udało mi się. Zmasowany atak małych ludzików. Dobra, to może potrwać trochę dłuższą chwilę. Nie spodziewałem się tego. Dobra. O! Mogę twoją głowę z-, o, mogę! Ale jestem piękny, widzicie? Mm, nie wiedziałem, że mogę tak ten... jego głowę podnieść, że u-, ubiorę kask i oni mnie nie rozpoznają teraz. Będę jak jeden z nich. Normalnie. Dobra. Czy wy macie ze sobą A D H D, skubańce? Widzę, że mają, ale duża lalka tam siedzi, widzicie? Tam na górze. Małe bachory. Widzę, że się bawicie. Jak nie ma pani w domu. A jedna dziewczynka jest bez twarzy. O Jezus, a ta jeszcze jej wkłada do, do zupy nocha. Ja cię. Noża, noża. Po prostu nie, nie, nie chcę, nie chcę tutaj wierzyć w to. Naprawdę. O nie, no co za skubaniec. Nie spodziewałem się. Bo to zwalił na mnie garnek. Nie wiem z czym, chyba z niczym. Dobra, lecimy.
Tak byłem zapatrzony w życie codziennie tych tutaj kukiełek, że nie spodziewałem się, że ktoś będzie chciał mnie sabotować. Dobra. A, dobra, udało się. Uciekamy stąd, zanim się dowiedzą, kim naprawdę jestem. Tego tam pozwiązali, widzicie? Na talerzu. <laughs> O matko, komiczne to jest, komiczne. Co to ma być? To właśnie jest życie codzienne w podstawówce albo w szkole. Nawet bym powiedział w gimnazjum. Ale chyba już nie w technikum. Może w liceum? Tego nie wiem. Dobra. Co ten skubaniec robi? Tańczy na tej lampie. No dawaj. Dawaj, jestem tutaj. Rozwalisz to w końcu, czy nie? Te się tutaj biją. Gdzie ja mam... Co ja mam robić? Sam nie wiem. Hmm. No ciekawe, nie powiem. Tutaj muszę przejść. A, tędy. Dobra. I się udało. Teraz jesteśmy w jakimś składziku, nie wiem na co. Ani po co. Ale idziemy. Wspinamy się. Jak zabudowę parkurowiec. Padaj. A dziwne, że żaden z dzieciaków się tutaj nie dostał. Dobra. Do góry. To teraz pamiętać, że trzeba trzymać myszkę. No okej. Udało się. To co możemy zrzucić? Bierzemy to. Podaj. Wszystko rozwalamy normalnie. I mózg. Mamy tu mózg. Podaj mózg. Bye bye. O!
Okej. Co nam to dało? Tego nikt nie wie. Ale mamy mózg. A, dzięki temu mózgowi możemy rzucić w właśnie guzik. Idealnie. Dzięki panie mózgu. Oh shit. Dobra. I co ona tutaj kombinuje? Kurczę, ma tutaj... Oh fuck. Sadza żaby. Pewnie pikluje je. Kubana. Widzę, że się zna. Przygotowuje chyba kolację dla siebie. No, nożyk ma. Kurczę, i się patrzy, patrzy się. Czegoś chyba zapomniała. Ale czego? Idzie dalej. Ja mogę za nią wejść? Wejdź, wejdź tam. Dobra, zapisywanie. Okej. Jezu, ile ona już tutaj mózgów zapiklowała. Czy innych rzeczy. Różne rodzaje tutaj pikli są. Ja nie mogę. Trzeba się stąd wynosić, bo nas jeszcze też zapikluje. Ale jak? Właśnie. Jak się mamy tam przedostać? Zostaw mnie, zgrzybiała babo. Ajajaj. Uff. To było najbliższe spotkanie mojego życia. Ona sobie coś tam kraja. Jakieś chyba jakąś trzustkę, czy może serduszko. A ja nie wiem, jak się ja mam tam dostać.
Dobra. Zniknąłem jej z oczu. Na to wygląda. Nie ma mnie. Zostaw mnie, babo. Jak ja mam to zrobić, ho? A, może wiem. Chyba trzeba jakoś tam wskoczyć na górę pierwsze. Ale tutaj. Tutaj są. Szafki. Sied. Padaj. Bye, bye. I co? Dobra. Tu widzę. O, tu są tutaj drabinka taka mała. Dobra. Będzie ucieczka. Oj, chyba mi się nie udała ta ucieczka. <laughs> O nie. Myślałem, że tak trzeba. Okazało, że nie. Że chyba trzeba czekać na okazję. Dobra. O, matko. To ja gdzie miałem się skryć? Może tam na prawo? Może to było wyjście. Może i to było wyjście. Dobra, spróbujmy tego. Okej. Gdzie ona idzie? Dobra. Nie ma mnie. O, udało się.
Uciekam stąd. Nie chcę już się przyglądać swoim makabrycznym tutaj czynom. Ała. Tu mogę iść? Nie, ale słyszę ją. Słyszę ją nawet tutaj. Ale gdzie jest Six? Mam młotek. Ej. U! <laughs> Co to było? Znowu ta pułapka. Durna pułapka. Dobra, ładnie. Bye bye. Czy te szafki będą chciały się na mnie zwalić? O nie, dorwał mnie jednak. Ajej, mogę uciekać. Ale jestem tutaj. Blisko nawet. Bierę to i lecimy. Uważać na pułapki. Uważać na pułapki. Dobra. Nie dla was, kiełbasa. To tam oczywiście ja jestem w tej sytuacji. Uuu. A, udało się. Myślałem, że mnie już dorwie. Moje skubańce po wyprańce. Pułapka. To jest? A! Dobra. To było to. <laughs> Teraz to zobaczyłem. Ale no chciałem ujrzeć, no i mam, no pięknie. Myślałem, że to coś za mną będzie, a tu okazuje, że przede mną. Ej, zostawcie moją Six, biedaki. Ja wam dam. O nie! Ajajaj. Wiedziałem, że trzeba tam wejść z młotkiem. Normalnie wiedziałem. Czekajcie. Już biegłem po niego, niestety były już szybsze te potwory ode mnie. Idziemy z tym. Ej. Biedaki. Zostawcie Six. Dobra, i żeby jej nie zabić, potrzebujemy chyba kosza tutaj na śmieci. Mogę to przesunąć może? Dajcie mi to przesunąć, proszę was.
Okej, czy ja mam tak na surowo to rozwiązać ją, czy jak to zrobić? Młotkiem w to walnąć? Chyba tak. I dwa. Dobra, żyjesz. Cześć, Six. Proszę, obudź się. Cześć, to ja. Twój przyjaciel. Jak tam u ciebie? No. I w końcu możemy się trzymać za rączki znowu. Zarąbiście. Dobra. Chodźmy. O tak, muzyczka godna podziwu. Chodź, pomożesz mi. We dwóch damy radę. Uciekajmy. Stronę światła. Dobra, dobrze, że to się nie złamało, bo się już bałem. Że znowu <laughs> Six poleci w dół. O, fortepian. Pogramy sobie? Jakoś? No, ale przynajmniej działa. To jest plus. Dobra, bierzemy to. I raz i dwa, i raz i dwa to moja kompania gra. Haha. Raz i dwa, i raz i dwa. Ha. Ło. No to przywaliłem. To teraz chyba, tak jak w zapowiedzi, trzeba po tym skakać. Trzeba, trzeba się tutaj... O, właśnie. Wow. Dobra. To było głośne. To jest kluczyk. Do tego my nie mamy. A tu chyba Six musisz mi pomóc. Nie? Opa. Dobra, ja za chwilę wracam. O kurczę. O matko. Dobrze. Dobrze, Six. Odwróć jej uwagę, a ja tutaj się podkradnę. I, i chyba jej coś wybije z głowy.
To całe błaznowanie. Dobra. Wracam się. Siup. Jeśli mi się uda. Niestety chyba mi się nie uda. A tędy? Pomóż mi. Dobra, to jednak chyba musiałem ją zabić. Tak i tak. Tamtą dziewuchę porcelanową. Ale okej, mamy kluczyk. Otwórzmy to. I lecimy dalej. Coś tu ładnie, ładnie gra. Mam młotek. Dobra, no ja się wycofuję. <laughs> Jesus, Six, jaka ty jesteś po prostu mocarna. Six? Wszystko okej, no nie? Z tobą. Wiem, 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 że cię wkurzyły. Okej. Rozumiem twój ból i twoją stratę. Ale teraz coś innego nam tutaj jest potrzebne niż wybuchowa, wybuchowa żądza. Twoje zemsty. Chodź. Idziemy ku światłu. Albo czegoś innego.